Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj szybka recenzja adapterów z 30 mm na 50. Parę osób w grupie pytało o ten sprzęt. Stwierdziłem, że kupię, zrobimy recenzję, zobaczymy, jak to się prezentuje. Cena takich dwóch adapterów to jest 80 zł. Ja akurat te zamówiłem z Gorilla Sports. Wydatek w sumie nieduży, czy warto, czy nie warto, zobaczycie zaraz na tym filmie. Jak wygląda taki zestaw? Dwa takie adaptery przychodzą, dwa zaciski, dwie takie śrubki do wkręcania tutaj, żeby zmieniać grubość. Jeśli chodzi o to, że tu wsadzamy sobie gryf i tym dostosowujemy sobie grubość tak, żeby nam ten adapter nie latał, i kluczyk do wkręcenia. Prosta paczka, 80 zł. Zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. O co w tym wszystkim chodzi i na co to komu? Ktoś może nie znać takiego sprzętu, nie wiedzieć, o co chodzi, po co nam to jest potrzebne. Generalnie chodzi o to, że jeżeli na przykład przeskakujemy sobie z obciążeń żeliwnych czy bitumicznych na olimpijskie, nie chcemy kupować gryfu olimpijskiego, bo to jest w sumie droższy wydatek, albo mamy i takie, i takie obciążenia na siłowni, albo z jakiegoś powodu chcemy zwiększyć średnicę tutaj tą, która jest na obciążenia. I w takim przypadku właśnie ktoś wymyślił takie adaptery na gryf, żeby właśnie z gryfu 30 mm zrobić gryf 50 mm, czyli działa to na takiej zasadzie, że wkładamy sobie to tutaj, wkręcamy sobie tą śrubkę, która nam będzie niejako stabilizować w środku ten gryf mniejszy. Wkręcamy sobie tą śrubkę i dzięki czemu będziemy w stanie na taki gryf mały o średnicy 30 mm sobie wkładać sobie obciążenia o średnicy takie olimpijskie na 50 mm. Wszystko ładnie, tylko jak to teraz wygląda w praktyce? Dwie rzeczy, które mi się rzuciły w oczy od razu i które tak jakby dyskwalifikują ten sprzęt i moim zdaniem nie jest wart kupowania, bo się tylko będziecie męczyć i denerwować, już Wam pokazuję. Po pierwsze, większość tych takich tańszych sklepowych gryfów raczej ma średnicę mniejszą niż 30 mm, bo mamy tam średnicę 28 mm, 26. Są też takie 30, ale macie powiedzmy różne w domach. Z reguły właśnie popularne są takie gryfy, które nie mają 30 mm, tylko na przykład jak ten tutaj powiedzmy z Kasportu, ten ma 27, 28.
Ten ma 25. Tam mam taki jeden 29, więc no ten rozmiar taki 30 mm raczej jest mało popularny w Polsce, tym bardziej to jest taki gryf 10-kilowy z Kasportu, który moim zdaniem jest fajny, fajnie wyważony i spoko do obciążeń żeliwnych. Ale mniejsza z tym, bo to możemy sobie obejść. Jedyne, co tutaj producent zrobił trochę moim zdaniem kiepskie, to ta śrubka jest tutaj, ta śrubka, która jest wkręcana, jest za krótka, bo zobaczcie sobie, jaka ona jest krótka i jakbyśmy użyli na przykład gryfu, który ma mniejszą średnicę, na przykład 26 mm, a będziemy mieć tą dłuższą tą śrubkę, no to ona będzie trzymać, ale patrzcie, jakie to jest krótkie. To jest bardzo krótkie i nie pozwala nam za bardzo zmniejszać tej odległości, ale to nie jest problem, bo powiedzmy można sobie w budowlanym dokupić taką śrubkę dłuższą, normalnie z gwintem na kluczyk i można sobie te parę milimetrów oszukać i dokręcić. To nie jest jeszcze problem, bo powiedzmy za dwie takie śrubki zapłacicie, nie wiem, złotówkę, więc można sobie to obejść. Będzie to trochę latać, ale jak mocno to skręcicie tą śrubką, to się będzie trzymać. Ale druga rzecz najistotniejsza, kto wpadł na pomysł, żeby to było takie krótkie? Przecież jak ten gryf jest, teraz będzie miał długość nakładania ciężaru, to jest 27,5 cm. Jeżeli mamy bumpery, to ile nam tu wejdzie tych bumperów? Bardzo mało, więc no tutaj też jest za krótkie to jest, poza tym to bez sensu trochę wygląda. Także moim zdaniem to powinno mieć przynajmniej długość taką jak ma ten gryf, czyli ze 33 cm. Więc nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, bo to jest w tym momencie bez sensu. Jest to niewygodne, nie da się tego za bardzo dokręcić na mocno, jeśli chodzi o te gryfy takie poniżej 30 mm, więc trochę taki niewypał moim zdaniem. Zamawiałem, widziałem jeszcze, że na AliExpress są tego typu adaptery, ale nie chciało mi się czekać 15 dni na przesyłkę, więc mówię, dobra, te są w tej Gorilla Sport za 80 zł. No ale to, co przyszło, to sami widzicie, że nie ma to nic wspólnego z komfortowym treningiem. Tutaj to dokręciłem, no ale widać, że to lata i jak to poruszam, to ta śrubka wpada do środka i już nam to lata. Jak będę chciał to mocniej wkręcić, to jest to, co Wam mówiłem, czyli ta śrubka jest za krótka, to ona nam po prostu wpadnie do środka. I jest tak, że jest to luźne i też jest już wkręcone na maksa. Ta śrubka się już tu skrzywiła na gwincie, więc pozostaje nam ją tylko wykręcić. Nie wiem, czy się w ogóle uda. Zobaczymy, bo teraz się akurat zablokowała.
O, i widzicie, już się ta śrubka poblokowała od kręcenia, już utkwiła tutaj. Zaraz Wam to pokażę z bliska. Już nam ta śrubka utkwiła tutaj w gwincie, zeskoczyła z gwintu z boku, więc taki to jest adapter. No nie wygląda to za fajnie, nie ma to za bardzo funkcji, bo moim zdaniem jak tu nałożymy sobie na taki gryf obciążenie, to nam to będzie spadać, nie będzie to wyważone. Ogólnie kiszka. Naprawdę szkoda, szkoda waszej kasy, jak ktoś się nie chce denerwować. I widzicie, lata to na boki, obraca się, więc nie wyobrażam sobie za bardzo przy tym wygodnie ćwiczyć, jak jeszcze mamy tutaj taką wolną przestrzeń w gryfie. Kto to wymyślił, żeby to było takie krótkie? Nie wiem. Tym bardziej, że jeżeli wzorowali się na gryfach olimpijskich, to one są zawsze takie dłuższe i mają więcej tego miejsca na ciężar. A żeby Wam to uzmysłowić, to pokażę Wam jeszcze, spróbujemy tu sobie nałożyć jednego bumpera. No i dobra, powiedzmy takich dych byśmy tu wsadzili. Tu nam jeszcze zostało 22 cm. Więc by nam wyszło raz, dwa, trzy, trzy może by weszły i piątka. Czyli by weszło gdzieś 45 kg na stronę. No ale nie będzie to wygodne do ćwiczenia i istnieje duże ryzyko, że nam spadnie. Ile tracimy miejsca przy tym wszystkim. Więc jeżeli by jeszcze ten adapter, powiedzmy, był taki długi jak ten gryf, to bym Wam to polecił, że dajemy sobie dłuższą śrubkę i jest to w pewnym sensie przytwierdzone i działa, bo tutaj możemy jeszcze sobie złapać tym zaciskiem. No ale w tym momencie sami zobaczcie, chciałem to dokręcić bardziej i się zblokowało. Może się to uda jeszcze wydostać, zobaczymy. Metodą prób i błędów. Dobra, może to obruszam trochę, o. W ten sposób udało się to wyciągnąć. I tak to wygląda, więc jeśli chodzi o wykonanie tego, no to nie ma tragedii, bo to jest metalowe, no ale nie pełni to swojej funkcji, więc moim zdaniem raczej odpada to jako sprzęt taki porządny na domową siłownię i raczej bym sobie to darował. Jeżeli znacie jakieś innego typu adaptery, które polecacie, dajcie znać, możemy spróbować kupić i przetestować. Tych osobiście nie polecam, bo są moim zdaniem nieprzemyślanie wykonane. Zresztą kilka osób na grupie, jak wrzuciłem te pierwsze shortsy o tych adapterach, pisało, że to jest gówno, ale mówię, dobra, zobaczę sobie, nagram sobie cały film, ale już pierwszego dnia, jak odpakowałem paczkę, to wiedziałem, że coś jest z tym nie tak. W sensie jest to no nieprzemyślane.
Jakie są moje dalsze decyzje, jeśli chodzi o siłownię, w sensie przeskok? Zrobię po prostu tak, że zostanę sobie, część będę miał obciążeń żeliwnych, część będę miał obciążeń olimpijskich i po prostu sobie dokupię jeszcze krótszy gryf, jeden taki na przykład do ćwiczeń na biceps łamany, sobie dokupię olimpijski i nie będę kombinował z takimi adapterami, bo jak mi ktoś mądrze napisał, bez sensu to jest, nie działa to i to zawsze jest półśrodek, który będzie wkurzał przy treningu. A jak już poszedłem w tą stronę, że rozbudowuję znowu siłownię obciążenia olimpijskie, to już się pokuszę o jeszcze gryf taki łamany i nie będę kombinował. A ten gryf 10-kilowy, obciążenia żeliwne też mi się fajnie na nich na klatę ćwiczyło, też mi się fajnie robiło ćwiczenia na przykład na barki, więc mam na tyle miejsca, że sobie zostawiam. Ten film jest dla tych wszystkich, którzy się zastanawiają, czy warto kupić taki adapter, czy warto w ogóle zwrócić uwagę na adapter i jak to działa w praktyce, więc myślę, że Wam trochę rozwiał mu wątpliwości. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, śmiało piszcie. Jeżeli macie jakieś pytania, czy coś trzeba dograć odnośnie tego sprzętu, też śmiało piszcie. Jesteś pierwszy raz na kanale, zostaw suba, to motywuje do dalszej pracy. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.